Cześć, z tej strony Rekin i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Dungeons. I tak, wiem, dzisiaj miały być Ancient Handsy, ale postanowiłem, że dzisiaj zrobimy coś innego. A mianowicie, nie wiem czy wiecie, ale jest coś jak Świątynia Otchłani, czyli ta legendarna misja, której nigdy nie zrobiłem. Dlatego dzisiaj postaram się ją zrobić. No i oczywiście chciałbym przypomnieć, że jeżeli odcinek wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Oczywiście Świątyni Otchłani nie zrobiłem dlatego, bo była za trudna, a czy właściwie nie tyle za trudna, co ten boss był za trudny. No i pójdziemy sobie, nie wiem, na Apokalipsie plus 5, może plus 4. Ja wiem, że to jest taki strasznie noob play, ja powinienem w ogóle na plus 6 pójść, tak jak na ostatniego bossa, ale mimo wszystko mam tutaj pewne obawy, a nie chciałbym tego dwa razy robić. Okej, fajnie, fajnie. Tak w ogóle nie wiem, jak oni to zrobili, że ta świątynia niby jest... O, co jest? Ja myślałem, że to jest wyjście. A tu się okazuje, że ja po prostu tutaj mam iść. Bo tam pod świątynią jest piasek, a ja jakoś tutaj idę. A przecież ona mała. Nie wiem, nie pytajcie mnie. Ja się nie znam. Nie wiem, jak oni to upchnęli takiego małego miejsca, ale okej. Dobra, jest dobrze, oni nie padają na hita. Jest jakaś trudność tutaj. Ale te rozdymki są easy. Co jest? Coś mi się chyba zbagowało, bo ja obrażeń nie dostaję w ogóle. No bo to nie, no mimo wszystko powinno mi to jakieś obrażenia robić. Te rozdymki i tym podobne. Co jest? Ja się wydostałem na ląd. Co jest? Nie spodziewałem się, czemu jestem na lądzie? Jak to się stało, moi drodzy? Co tu się stało? To tak powinno wyglądać. Od kiedy w wodzie jest ląd? Jak to się stało, że w wodzie mamy szkielety z tarczami i w ogóle duchy, nie wiem. W każdym bądź razie dzisiaj sobie tutaj pozwiedzamy. Ty bez kitu, co tutaj robi ląd? Co jest jeszcze zaklęte moby? Help me. Dobra, nie, tutaj jest potężnie. Tutaj jest potężnie. Tutaj jest bardzo potężnie. Co wy robicie? Ej, mocni, mocni jesteście panowie. Panowie są mocni, nie ma co. Dobra, udało mi się ich trochę wybić. A i co jest? Ten jest jakby mniejszy od tego drugiego. Dobra, udało się, wybuchli po prostu. No i proszę bardzo. Okej. W ogóle to jest taka płomienna kuźnia tutaj. Ja nie wiem, jak to się stało, że tutaj się moby zwykłe, bo te gąbki są, ale mimo wszystko to tak trochę nie wiem, czy tak powinno wyglądać jakby. W ogóle skąd tutaj światło jest, jak to jest pod wodą tak bardzo? Trochę tak dziwnie, ale okej. Ale na pewno się nie spodziewałem egipskich szkieletów, to bez przesady. Co tu się dzieje?
Czemu tutaj takie potężne potwory są? Ale tej potężne to wszystko jest, mimo wszystko. Mimo wszystko dobrze, że ten poziom wybrałem. Dobra, pany, proszę mnie. Znaczy nie ja was proszę, tylko proszę, pozwólcie mi tutaj być. Halo. To ja pójdę sobie tędy. A tutaj kolejna pułapka. Pokonaj silne moby jednym ciosem, dziękuję bardzo. Cotygodniowe wyzwanie ukończone. To się nazywa profesjonalizm. Dobra, to ja zabiję najpierw te wszystkie szkielety w tych tunelach. Szkielet w tunelu, już nie światło. Oczywiście, że spadłem. Ty co jest? Ej, ja tutaj normalnie mogę przechodzić. Lol, zbagowałem grę? A dobra, no tak już nie. Ale tak mogę. Dobra, tutaj nie mogę. Ale nie wiem, jak to się dzieje. Czemu ja tutaj mogę? Dobra, teraz już nie mogę. Nie wiem, czy wyczerpałem jakiś limit? No, chyba jakiś limit wyczerpałem, nie wiem. Na to wygląda, skaczemy. I co? I znowu skaczemy i wazonik mój. A tutaj mamy pułapkę. O, mamy awangardy, bo czemu by nie? Ciekawe, czy jakiegoś minibossa nam tutaj dadzą. Nie wiem, coś w stylu. Maybe, może, nie wiem. Nie wiem, co by tutaj pasowało. Enderman by całkiem pasował w sumie. A tak poza tym to chyba nic. Bo nie ma żadnego moba, ten szkieleta. Nie, nie ma. Dobra, tutaj w ogóle nie ma minibossa. Tutaj by raczej nie było kolejnego secretu w formie, nie wiem. W sumie nie, tutaj już nic nie mogłoby bardziej być dziwnego niż normalny ląd pod wodą. Jakby taka misja jeszcze była w tej rafie kolorowej, to bym bardziej rozumiał. Ale tutaj to naprawdę takie dno kompletne, a dziwnie, że na dnie jest ląd. Chociaż no, te gąbki tutaj są, to chociaż trochę tutaj wyjaśnia to. Ale fajny pomysł, fajny. Jeszcze sporo miejsca tutaj jest. Nie no, bardzo dużo tutaj tych potworków jest, mimo wszystko. Coś tutaj dalej. O, kolejne zombiaki i tym podobne. Twory tego pokroju. Okej, tutaj mamy znowu, nie wiem. A tam w ogóle na zewnątrz przez te okna ryby pływają. To jest dobre akurat. No, takie mieszkania w ogóle są, że się siedzi pod wodą i się ma ryby za oknem. Może to jest jakieś nawiązanie do tego, ale szczerze wątpię właściwie. Dobra, wychodzę stąd, nie wiem. Dobrze, teraz właściwie gdzie ja powinienem pójść? Dobra, teraz uciekam jak najdalej z tego dziwnego miejsca. O, i mamy guardianka, jak miło. Normalnie, na pierwszy ogień po prostu przed guardianek. Co jest? Ale tej pełno tych kwiatków jest zmutowanych. Nie fajnie, nie fajnie. Nie podoba mi się to ani trochę. Dobra, potrafią bić guardiany, nie ma co. Jak się wszystko naraz na ciebie rzuci, to potrafią cię zabić. Może tak. Dobra, teraz idziemy dalej już do głównego naszego celu pięknego, jakim jest ten guardianek cały, potężny. I to będzie tędy. O, ja tej świątyni już mało pamiętam, co właściwie, więc może być śmiesznie, albo i nieśmiesznie, nie wiem, zobaczymy. Dobra, tutaj mamy cześcika, okej, fajnie. I idziemy dalej, okej. Tutaj mamy tlen i tutaj mamy zombiaka. I tutaj mamy kolejnego zombiaka. Ale mam w ogóle trójząb w ekwipunku, to zaraz go... O, na te śmieszne szkieleciki wykorzystam. Szkieleciki, gincie, nie lubię was. Panowie, zostawcie mnie. Gincie, dziady. Dobra, idziemy i co? Ale one dużo życia mają, co jest? Ej, bo tej powietrza nie ma. Dobra, jest jakieś jedno powietrze, proszę cię. Dobra, jest. Przeżyłem jakimś cudem, nie wiem jakim. I co dalej? Więcej szkielecików to na pewno, ale czy coś jeszcze? Nie wydaje mi się.
Dobra, teraz trzeba skakać. A nie, tędy się ten nie idzie, tutaj się skacze po prostu. Dobra, doskoczyłem. To jest chyba miejsce, do którego miałem pójść, albo nie. Ej, bo ja zaraz umrę. Dobra, powietrze mnie prawie zabiło. Trochę śmiesznie. Ryby tutaj trzeba wybić. Całe szczęście nie zadają jakoś dużo, ale... Ej, bo to mi chyba powietrze bierze zamiast tego, te ryby. O, są guardiany. Ej, no, guardiany potrafią bić, nie ma co. Guardiany są chyba najgorsze z tego wszystkiego tutaj. O, dzień dobry. Okej, i padł. No bo ten piorun go zamordował, magiczny. Okej, i powietrze dla mnie. A ja myślałem, że to jakieś fajne miejsce będzie, a tutaj znowu coś takiego. Ej, co jest? Gdzie ja jestem? A, dobra, małe miejsce. To dobrze, niech będzie. Ej, dobra, to jest ich dużo, tutaj prawie zginąłem. To trzeba uważać. Trzeba uważać, bo będzie nieciekawie. Nawet bardzo nieciekawie. O nie, tylko nie guardiany, proszę. Proszę, nie, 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 nie. Ej, bo tutaj naprawdę oni potrafią bić, nie ma co. Oni potrafią bić, mimo wszystko. Dobra, udało się jakoś to przetrwać. Tutaj kolejni. A, tutaj przejście dalej jest, okej. Tylko takie przejściowe miejsce jest. W ogóle zauważyłem, że ty z tym złotym trójzębem zadają więcej niż ci z tym fioletowym, jak gdyby, nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale jakoś działa. Nie wiem nawet, czy tak powinno działać, może to jakiś bug jest, bo to jest chyba ten sam mob na wiki, tak pisze przynajmniej. Tak mi się wydaje. To tam czytałem swego czasu. Musiałem się tutaj doedukować. Dobra, idziemy na górę. A na górze, no nie, nie na tej górze, na tej jeszcze wyższej górze. To jest takie jak gdyby zatopione, zarośnięte miejsce. A tutaj kolejne szkieleciki. Okej, fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że to też nie jest jakoś... O nie, tam widzę już kolejne przejście, niedobrze. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś ultra mega nieskończone, czy coś. A i tutaj są jakieś te bloki dżunglowe. Nie dżunglowe, tylko kamienne bardziej. Ale wiecie, o co mi chodzi. Ale dobra, idziemy tutaj. I zasadzka, bo czemu by nie. Nekromanta utopiec, o! Ten dziad był mocny. Ten dziad był mocny akurat, z tego co pamiętam. Dobra, pada dziad. Dobra, padł. Nie był jakiś ultramocny. Ale na pewno jest gorszy od tego strażnika takiego zwykłego. O! Awansowałem w sezonie drugim, dziękuję bardzo. Nie ma za co. Fajnie, fajnie. Dobra, idziemy tutaj dalej. Tutaj mamy kolejne szkieleciki. Ja nie mogę, ile tego ja... Zgincie, panowie, nie lubię was. A tutaj dłuższy korytarz zdecydowanie niż to pierwsze piętro. Znaczy nie wiem, czy to piętro, może tutaj się idzie, nie wiem, w dół. Ej, te widoki za tym oknem. Nie wiem, w ogóle może to jest po prostu jakieś zepsute, może tak naprawdę nie powinno tam być takich widoków, ale wygląda to jak wygląda. Dobra, odpalam. A, tutaj po prostu przejście otwierało. A tutaj squid jest. A nie, dobra, tędy przyszłem tutaj, przyszedłem. A oślepienie mi dał. Nie wiem, co to robi. Coś na pewno. Dobra, wchodzimy do trzeciego sektoru. To już skarbiec jak nic. No, już poznaję po zawartości. Skrzyneczki dębowe, złote, w ogóle wszystko. A nie mogę, te wazony to w ogóle... Co jest? Ile tych skrzynek tutaj Kusze jakieś, dwie kusze. Nie no dobra, to potężne miejsce jest. Nic nie ominąłem tutaj? Nie, dobra. Żadnej skrzyneczki. Ale jakiś unikat nawet się udało tutaj zdobyć. Magiczny. W sumie by było ciężko, żeby jakiś unikat nie był magiczny, ale co z tego? Dobra, jeszcze tutaj powietrze. Tam nie dziękuję bardzo. Tutaj nie ma żadnych skrzynek, nie. I w tym trzecim też nie ma, dobra. To trzecie to chyba było w ogóle najmniejsze, nawet mniejsze od tego ze skarbem. Dobra, wychodzimy, jesteśmy potem w świątyni głównej, jakby to można było nazwać. I idziemy po prostu przed siebie. Już nie odchodźmy tutaj od nogi, bo to nie ma sensu. A już się bałem, że spadnę. Dobra, udało się jakoś przeżyć. Jakimś magicznym sposobem. Ja tutaj powinienem iść? A dobra, bo to jest coś takiego, okej. Dobra, dobra. To okej. Ja po prostu myślałem, że tutaj co innego jest. A tutaj te slajmiki na początku bym się pozbył ich, bo nie są fajne. A tutaj jeszcze więcej dziadów. Dobra, jeszcze dwa szkieleciki za jednym zamachem. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Gin szkielet. A tam na górze nic nie ma, dobra. To idziemy dalej. Oczywiście. I co tutaj jest? Halo? A, takie pomieszczenko po prostu, okej. Dobra, czemu by nie? A nie, dobra, ja kojarzę to miejsce. Tutaj właśnie, tak, kojarzę to miejsce. Byłem tutaj, jak sobie przechodziłem to tam w pierwszych odcinkach. Tutaj się pojawił jeden starszy strażnik, na 100%. Ale tutaj pułapka potężna, dobra. To trzeba się pozbyć panów wszystkich. Nie lubię was, żadnego z was nie lubię. Wszyscy jesteście niefajni jesteście po prostu. Nie jesteście fajnymi mobami w naszym społeczeństwie. Dobra, idziemy dalej. Co? Szkielety. O, jest. A nie, nekromanta utopiec tutaj był. To już samemu nie pamiętam. Dobra, giń pan. Powietrze muszę zdobyć, bo będzie niefajnie. I dobra, i zabić już dziada, bo ma mało HP. Dobra, pa, ten nekromanta utopiec wcale nie jest aż taki trudny, jak myślałem. A i no tutaj już nic nie ma więcej, okej. Oj, zaopatrzenie jest, dobre. Słabo by było je przeoczyć, powiedzmy tak. Dobra, i tutaj są jeszcze kolejne potworki. Piękne. No dużo ich tutaj jest. Potworeczków naszych. Nawet jakieś żółwie, jakieś moby, jakieś nie wiadomo co. Ale naprawdę, co jest? Teraz mi powietrze nie schodzi. Jakiś bug? A nie, mam oddychanie, dobra. Nie zauważyłem. Dobra, nic tutaj nie ma. Idziemy przed siebie. Oj, to jest to duże pomieszczenie chyba, którego nie lubię. Albo to nie jest to? Nie wiem. Przeszukaj świątynię. Nie, to chyba nie jest to wobec tego. Ej, a może się po prostu zbagowało? A to w sumie też jest możliwe. Nie no, jakieś potężne, duże pomieszczenie. I co? I nic tutaj nie ma? Okej. A tutaj mam iść. Dobra. Zapomniałem, że przecież mam iść za tym markerem, kursorem, co to w ogóle jest. Ale brama potężna, bo to chyba jest brama. Weź przewodnie, to okej. Znajdź magiczne latarnie. Pamiętam, że chyba z szukaniem właśnie tych magicznych latarni zawsze był problem. O, skrzyneczka. To też kojarzę. Tutaj na live'ie którymś próbowałem wejść do tej skrzynki. W sumie nie do, tylko na, ale co z tego. Magiczne latarnie też rzecz do zajęcia się tym. A nie, nie udało mi się, dobra.
To najpierw magiczną latarnię. Co mi tutaj... A, nie wiem, co tu się zbugowało się chyba coś. A, byłam trójząb, dobra. Dobra, to panie trójząb, bardzo mi przykro, musisz lądować w ścianie. Nic się nie udało, nawet nie wybuchł, ale co z tego. No, ej, co jest? Ale ja jestem jeżem teraz. Ale jestem jeżem. Mam tyle tych harpunów wbitych. To jest oddychanie, dziękuję bardzo. O, mam nieskończone oddychanie razy dwa. Fajnie, fajnie. Okej, tutaj kolejne zombiaczki są. Ale dobrze siłkę wziąłem, to teraz to będzie iść jeszcze lepiej niż szło. A szło dość dobrze. Ej, tutaj gdzieś jest ten gościu. Tutaj jest, dobra. Tutaj nic nie ma, okej. A, i te przyciski muszę klikać. Dobra. Ale dziwne to jest taką twarzą guardiana, strażnika, czy jak się tam ten mob nazywa. A, tutaj mamy przycisk, okej. Dobra, to idziemy. Tutaj mamy kolejny przycisk. A, nie wiem, po co tutaj w ogóle się tutaj wróciłem chyba. Chyba tutaj nic nie było w ogóle. Nieważne. Tak, o, skrzyneczka, jak miło. Co jest? Młot grawitacji, fajnie. W ogóle się chyba tekstura zbagowała, bo tak jakoś dziwnie wyglądał. Dobra, tutaj przycisk. Otwieramy mordę. A i to był ostatni przycisk, dobra. Teraz mogę wejść i kliknąć latarnię. Niech świeci, proszę bardzo. Latarnia włączona, jeszcze druga. A tutaj nie mogę przejść, dobra. Po prostu muszę tak naokoło pójść, oczywiście. Jak żeby inaczej. Tutaj jest to coś i tutaj jest wyjście. Dobra, teraz jeszcze tylko druga. Ale strasznie poniszczona ta świątynia jest tutaj. O, w ogóle teraz zauważyłem, że to jeszcze jacyś ludzie chcieli szukać ucieczki. Nie, nie ze mną takie numery. Ja nikomu nie pozwalam istnieć. No ale to źle brzmi. Dobra, o, przewodnia mi spadła tego wszystkiego. Dobra, teraz idziemy na dół po drugą latarnię. I druga latarnia jest tutaj, okej. Ale mi miło. A nie, nie ma jej. <laughs> Co jest? To gdzieś na dole jest, dobra. Gdzieś na dole. A nie, nie tym dole. To nie, to gdzieś na górze jest. Dobra, to okej, niech będzie. Nie ten, tylko... A tutaj jest zamknięte. A i oni się tam zabili. Się bili, nie zabili. Biją się delfiny z utopcami. Leczenie sojuszników i furia. Okej. W sumie nic mi nie robią, nawet nie zadają obrażeń. Aha. Czy one coś zrobiły? Bo nie widziałem. Dobra, go mordy weźcie, gincie. Okej, potka tutaj musi być. To jest dużo mordek niefajnych. Dobra, i wielki młot, okej. A jeszcze tutaj siedzicie, panowie. Nie wiem, tam jest guardian, to zaraz go pokonam. A tutaj pełno tych mobów jest. Gdzie on jest? Tutaj się schował za tym pomnikiem. Dobra, okej, idziemy dalej i co? O, i tutaj jest to coś! Dobra, to jest to coś. Tutaj będzie śmiesznie. Dobra, i to wszystko spadnie. Jak to działa? To w końcu to spada, czy nie? Spada, spada, dobra. Dobra, i skrzyneczka dla mnie. Tylko spada, tylko po dłuższym czasie, jak ja już na tym nie jestem, okej. Dobra, teraz mam się zanurzyć głębiej w otchłań otchłani. Którędy się idzie? Którędy tu się wraca, panowie?
A, chyba tędy. Nie, tędy to ja poszedłem. Teraz to zapchany tunel. Ewidentnie zapchany tunel. I dalej, okej. Dobra, jestem. I teraz gdzie się idzie? Tutaj, okej. Teraz idziemy tutaj, do kolejnego magicznego przejścia. Ta brama się tutaj otwarła, co była. Już nie ma bramy. I artefakty oczywiście. Dobra, utopce, gincie, nie lubię was. A ta misja w sumie nie wiem. Zobaczymy, co tutaj jeszcze będzie. To ja inaczej ją zapamiętałem, szczerze mówiąc. Dobra, tutaj nic nie ma. Dobra, idziemy po moście zwodzonym. Okej, udało się przeżyć. I jest gościu, przyszedł do mnie, jak miło. O, i tutaj jeszcze siedziały w krzakach utopce, dobra. Dobra, a to akurat było fajne. I dalej. Sporo was tutaj jest, panowie, nie lubię was. Tym bardziej, że jest was sporo. Tym bardziej was nie lubię. O, dobra, to miejsce kojarzę. To miejsce kojarzę. Tutaj się spada. A to bije? Ten promień? Nie, nie bije. Dobra, tylko jeden szkielet. A dobra, to ja więcej. Okej. Wszystko spada na dół. Okej. I wszystko spada na sam dół. Okej. Proszę bardzo, jestem na samym dole. Wśród utopców, szkieletów nie ma tych slime'ów chyba tutaj. Przynajmniej nie widzę. Może są? Nie wiem. W każdym... Nie, nieważne, nieważne. O, tutaj jeszcze spadają jakieś te kloce. Idziemy dalej, a dalej jest zamknięta brama. Co to jest? Znajdź legowisko istoty, okej. O, to istota. No to znalazłem to legowisko. Ja znalazłem legowisko. Co ja to jeszcze robię? Halo, co ja to jeszcze robię, jak znalazłem legowisko istoty? Pomocy, wytłumaczcie mi, panowie. Istota znaleziona, legowisko i w ogóle wszystko. Dobra, sporo tutaj tych szkielecików i tym podobnych jest mimo wszystko, bo to legowisko. Dobra, co to jeszcze jest? Tutaj jest jakieś magiczne przejście. A, już idą na mnie, dobra. Czemu wy na mnie idziecie, panowie? Dobra, co jest tutaj, panowie? Chyba to nie wygląda na jakoś mega potężne. Jak na razie przynajmniej. Jak na razie to znaczy przez te pierwsze 5 sekund, przez które jeszcze nic nie uda mi się zrobić. O, poznaję to miejsce, to jest pułapka jak nic. Ja nie mogę, ile ich tutaj jest, panowie? O, pułapka, jak miło. O, szkielety i utopce, jak miło. Coś tutaj jest? Aha, takie dziwne miejsce, okej. To wiele wyjaśnia, ewidentnie. Dobra, o, już się zaczęło. Średniowiecze. Okej, jest. Dobra, coś tutaj jeszcze jest? Oj, mogę, jakie to jest wielkie. A bo tutaj wszędzie w ogóle ryby leżą. Dobra, jeszcze tutaj jeden dzban widziałem. Chodź tu, dzbanie, okej. To chyba wszystkie dzbany, jakie tutaj były. Siedźcie sobie tam, panowie, jak chcecie. Ja sobie wracam do mojego miejsca pięknego. Czyli tutaj był ten strażnik cały. Platformersy, normalnie. Platformersy. Co jest? Ile ich tutaj jest? Ile tej mobów było? Dobra, to trzeba uważać. Dobra, to już jak idę tamtą stroną, to pójdę tamtą stroną. To jest chyba coś do zapadnięcia. Dobra, zapadło się. Na całe szczęście udało się. Nie no, myślę, że nie wiem. Może być... O, i teraz będzie taka scenka. Właśnie.
Patrzcie, wchodzi dziadyga. Wchodzi nasz potężny przyjaciel. Mordercze oczko. Dobra, tej trzeba uważać. Dobra, miksturkowa barierka. I schodzi mu życie jakoś. Aj, ucieka, okej. Dobra. Aj, po prostu strzela. Mordeczka. No wiesz, fajnie było, jakby to twoje strzelanie coś jeszcze robiło. Ale dobra, już tam nie będę się czepiał szczegółów jakby. Ważne, że coś robisz, tak? Dobra. Spawnował te swoje miny. Czy co to w ogóle jest? Dobra, nie tutaj. O nie! Ej, bo ja umrę. Dobra, jest potka, dobra. Udało się. Dobra. Ej, jeszcze go zabiję, dobra. Ty, bo gościu w ogóle nic nie robi. A gdzie jest starszyzna? Tutaj starszyzna. O nie, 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 nie. Dobra, proszę, potka szybsza. Dobra, potka była szybsza. Nic mu się nie udało zrobić ze swoim życiem. Ej, bo gościu już leży. Dobra, gościu leży. Bramy i tak dalej. I klikamy zwycięstwo po tylu latach. Pokonanie złej mocy sączącej się z odłamka. Przywraca spokój w oceanie, aha. Dobrze, fajnie, fajnie. No to co, bosik pokonany. Przyznam wam się, że to jest właściwie drugi raz, kiedy tutaj dostałem, bo pierwszy raz mi się gra zlagowała, jak byłem na Apokalipsie plus 5 i w sumie to dlatego nie chciałem tam pójść, bo się bałem, że znowu się zlaguje, a nie wiem. Właściwie nie wiem, ale no, tak się stało niestety. Oko strażnika, okej. Ej, dobra, teraz mi się rzeczy ulepszyły. No dobrze, także w tym odcinku to by było na tyle. Z taką wykokszoną zbroją i w ogóle ze skończonymi wszystkimi misjami ja się z wami żegnam. Następne odcinki to oczywiście Ancient Huntsy, ale tutaj to już koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało, no i cześć!